Z ostatniej chwili. Katastrofa kolejowa u naszych sąsiadów. Zderzyły się dwa pociągi w Pardubicach. Oraz plany wznowienia odbudowy mostu Tczewskiego. I otwarte trzy nowe perony na Warszawie Zachodniej. To w dzisiejszym wydaniu FKM. Zapraszam. Witam w kolejnej odsłonie FKM. Na początku zacznijmy od wypadku kolejowego w Pardubicach, gdzie zderzyły się pociągi RegioJet i CD Cargo, skutkując śmiercią 4 osób i około 20 rannych osób. Wypadek miał miejsce o godzinie 22:45, a bilans to 4 ofiary śmiertelne i kilkanaście osób rannych, w tym kilka ciężko. Ruch na węźle Pardubice był wstrzymany, co spowodowało znaczne opóźnienia pociągów do i z Polski. Właściciel firmy RegioJet wyraził żal z powodu zdarzenia i zapowiedział wsparcie dla rodzin ofiar oraz przeprowadzenie dochodzenia w sprawie wypadku. Wypadki kolejowe będą poruszane podczas Kongresu Infrastruktury Polskiej w Warszawie 19 czerwca, gdzie wezmą udział ważni przedstawiciele branży. Przejdźmy teraz do wznowienia prac odbudowy mostu Tczewskiego przy drogowej przeprawie. Władze samorządu chcą, aby finansowanie odbudowy mostu odbywało się w 100% z budżetu państwa, a prace uzyskały dofinansowanie z Polskiego Ładu w wysokości 65 milionów złotych. Miasto ma wydłużony termin na wykorzystanie środków do końca 2024 roku, a w ciągu 3 lat wszystko powinno być gotowe, umożliwiając mieszkańcom korzystanie z mostu. Od niedawna stanowisko konserwatora piastuje inna osoba, co daje nadzieję na zupełnie inny obrót sprawy. Przejdźmy teraz do ostatniej informacji, czyli do otwarcia nowych peronów na Warszawie Zachodniej. Od 9 czerwca zostały oddane do użytku 3 perony. Częstotliwość pociągów ma być zwiększona nawet trzykrotnie. Po zakończeniu prac pociągi aglomeracyjne uruchamiane przez SKMKE i Koleje Mazowieckie będą odjeżdżać z obu peronów. Warszawska kolej dojazdowa będzie miała dostęp do jednej krawędzi peronu. Modernizacja stacji ma zwiększyć przepustowość i punktualność pociągów. Prace na peronie numer 1 potrwają do sierpnia, a docelowy rozkład jazdy ma zostać opublikowany we wrześniu. Prace na tunelu prowadzącym na perony mają zakończyć się do końca roku. Mamy jeszcze jedną informację z ostatniej chwili. Na stacji Warszawa Zachodnia doszło do incydentu związanego z błędnym ustawieniem przebiegu pociągu. W dniu otwarcia nowych peronów pociąg Kolei Mazowieckich wjechał na zamknięty tor, po czym zatrzymał się przed przeszkodą. Całą sytuację nagrały kamery z biurowca Urzędu Transportu Kolejowego. Na stacji Warszawa Zachodnia występowały utrudnienia w ruchu pociągów w kierunku Pruszkowa, Piaseczna i Ożarowa Mazowieckiego. Rozkładowy ruch pociągów na stacji Warszawa Zachodnia został przywrócony po incydencie, który spowodował opóźnienia. Pociąg sieciowy zakończył naprawę sieci trakcyjnej, a od godziny 13 przywracana jest rozkładowa organizacja ruchu przez stację.
To tyle na dziś w 10. wydaniu FKM.